Aneta Tomaszyk, witam Państwa serdecznie. Po raz pierwszy w naszym studio prezes Fogo Unii Leszno, pan Piotr Rusiecki. Witam serdecznie i bardzo mi miło, że, że udało się nam spotkać.
Witam.
I od razu, panie Piotrze, czy z obawami objął pan tą funkcję?
No, obawy są zawsze, jak to w sporcie, w biznesie. Tak, tym bardziej, że prowadzony klub był przez poprzednika Józefa Dworakowskiego bardzo dobrze. Było wiele sukcesów, także powtórzyć ten sukces no, będzie na pewno nie, nie będzie lekko.
Ale żużel nie jest panu obcy.
A żużel nie jest obcy, żużlem zajmuje się już kilkanaście lat.
Mhm. A czego, bo pan mówi, że na pewno z obawami i ciężko e, będzie zastąpić pana Józefa Dworakowskiego. Czego się pan najbardziej obawia?
No właśnie uniesienia tego, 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 tej, tej poprzeczki, która została tak dosyć mocno wysoko powieszona, tak, przez, przez mojego poprzednika.
Mhm.
Znaczy te, te zdobyte sukcesy, tak, duże imprezy w Lesznie i tak dalej. Nie?
Rozumiem, że liczy tutaj pan też na wsparcie tych, którzy no w żużlu są już od dawna, no chociażby pan Irek Gielski, tak?
Tak jest, Irek zostaje z nami, e, przynajmniej na, na, na tą chwilę tak, tak jest dogadane.
Mhm.
E, co się, jak się dalej potoczy, w tej chwili jest mnóstwo pracy przed nami, jest wbrew pozorom, nie, żużla nie ma, ale jest bardzo gorący okres, e, ponieważ myślę, że to, co teraz zrobimy, będzie przynosiło efekty właśnie w trakcie sezonu.
Dużo zmian w Unii Leszno, no szczególnie nowy zawodnik, Nicki Pedersen. Co przesądziło, że właśnie on będzie jeździł z bykiem na plastronie?
A przesądziło głównie to, że wśród zawodników, którzy byli dostępni na tą daną chwilę, wydaje mi się, że sportowo jest to zawodnik najlepszy.
Mhm. Bo wybieraliśmy no, spośród też no, doświadczonych, tak? Emil Sajfutdinow, Grzegorz Walasek.
Tak jest, ale, ale wydaje mi się, że Nicki Pedersen jest lepszym zawodnikiem na tą chwilę i nie jest obarczony ryzykiem po kon-, formy po kontuzji, którą Emil odniósł w tym sezonie, dosyć poważną.
Względy finansowe też?
Nie.
Mhm. A możemy zdradzić, jaki kontrakt podpisał Nicki Pedersen?
Nicki podpisał kontrakt z nami na dwa lata, co sam zaproponował. Są to pieniądze mniejsze aniżeli tych zawodników, którzy wymienialiśmy. Także są to przyzwoite, naprawdę nie, nie są to wygórowane kwoty.
Co też, co też było zaskoczeniem chyba to, co powiedział Nicki, że on już był blisko Unii no kilka, kilka lat temu. Dlaczego wtedy się tak stało? Mówił, że na dziewięćdziesiąt pięć procent. Co wtedy się stało? Pan przecież był też w zarządzie, że, że, że jednak nie znalazł się w Unii.
No to wtedy, z tego co pamiętam, to po prostu kwestie finansowe nie były do końca dogadane dobrze. To nie były wielkie różnice w kwotach, ale nie dogadaliśmy się co do finansów.
No my chcieliśmy Nikiego w Lesznie, no on co, co mówił, co mówił o naszym klubie?
Co mówił wtedy?
Co mu? No jeszcze przed podpisaniem, przed podpisaniem kontraktu.
Ale mówimy teraz czy przedtem?
No przedtem, tak?
Przedtem, no tak jak mówię, no wtedy, wtedy być może ten żużel był bardziej na fali takiej wznoszącej jeszcze mhm. i ciężko było wyrwać takiego zawodnika jak Niki. Teraz ta sytuacja troszkę powoli się, powoli się odwraca, to bardzo powoli, tak? Bo moim zdaniem sytuacja, która jest w biznesie, w żaden sposób się nie przekłada na sport żużlowy i tutaj dalej wymagania zawodników są bardzo, bardzo wysokie. A Niki widzę, zauważyłem, że, że troszkę, troszkę tak jakby odpuścił z tymi wymaganiami i no niestety też opinia z ubiegłego, z ubiegłego sezonu jego nie, nie, nie była najlepsza. Nie? I to, to tak jakoś w ten sposób się udało powiązać to wszystko.
Czy odpuścił też na torze? W sensie, czy, czy, czy nie jest już tak niebezpieczny?
Nie, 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 myślę.
Bo, bo czasami no, no, można to tak odebrać.
Niki nie, niebezpieczny? Niki był nie, nie, niebezpieczny kilka lat temu. Teraz myślę, że jeździ poprawnie, tak? Także nie, nie, nie ma problemu.
Te rozmowy, bo pan mówił też na konferencji, że no bardzo szybko się dogadaliście.
Tak, bardzo myślę, że same rozmowy trwały niespełna kilka, kilkanaście minut na temat kwot.
To niespotykane chyba właśnie przy, przy, przy podpisywaniu takich ważnych umów.
Wie pani co, jeżeli dwie strony wiedzą, czego chcą, to, to, to szybko się dogadujemy.
Mhm. A z pozostałymi zawodnikami jak to wyglądało? Bo chyba, chyba jeśli chodzi o braci Pawlickich chyba szczególnie, tak? To nie było tak e, szybko.
No bardzo różnie. Też rozmowy z, nie wiem, z Damianem trwały bardzo szybko. Natomiast bracia Pawliccy spotkaliśmy się kilka, kilkakrotnie. Także, no ale załatwiliśmy sprawę.
Na co stać Unię Leszno w tym sezonie dwa tysiące czternastym? Bo pan mówił, że waszym celem jest zdobycie złota. No inne drużyny też, też się wzmocniły.
Wie pani co, no, mi jako nowemu prezesowi, no, muszę wierzyć w to, co powiedziałem, tak? Że myślę, że walka będzie o, o złoto, tak? Przynajmniej, przynajmniej tak z mojego punktu widzenia to wygląda.
No ale inne drużyny też przecież mocne, tak? Pan tutaj wspominał szczególnie o, o, o Toruniu.
No, zgadza się, są, jest, Toruń jest mocny, ale nie zapomnijmy, że jest trzech zawodników po bardzo ciężkich kontuzjach, także to wszystko się może zdarzyć.
Mhm. Pan tutaj przyszedł też z określonymi celami, planami. Ja sobie wynotowałam to, o czym też pan mówił na, na konferencji prasowej. Zwiększenie frekwencji też jeden z punktów. Jak pan chce to zrobić?
Zachęcić ludzi, żeby przychodzili liczniej na stadion. To przede wszystkim. No a jak to mogę opowiedzieć? Przede wszystkim e, pracujemy nad zmianami cen biletów. To jest pierwszy punkt. Drugi punkt, e, pracujemy też również nad dostępnością biletów poprzez internet, zakupy internetowe. A trzeci to jest, co dotyczący biletów, to, to, to jest też sprzedaż ratalna karnetów.
Mhm. Ceny biletów, ceny biletów, one miałyby być, rozumiem, niższe niż w poprzednich sezonach, czy może to by miały być bilety, tak jak też już sprawdziło się chyba już pod koniec sezonu, te bilety rodzinne?
To jakieś takie nowum, tak? Na pewno zostaną bilety rodzinne, na pewno będą częściowo bilety dostępne w niższych cenach, w zależności od e, miejsca na stadionie. Stadion będzie troszeczkę podzielony na sektory.
Czyli co, znów możemy się spodziewać, ma pan nadzieję, że te kilkanaście tysięcy, tak jak było jeszcze, jeszcze kilka lat temu?
No, marzymy o tym, żeby to wróciło ta, ta, żeby jak najwięcej tych ludzi przychodziło na ten stadion w niedzielę.
No i też co pan powiedział, żeby nie siedzieli, tak? Tylko, tylko, tylko żeby coś tam się działo.
Tak jest. No, dodatkowo, dodatkowo oczywiście chcemy przywrócić różnego rodzaju konkursy z nagrodami, ewentualnie jakieś losowania biletów na kolejne mecze. Chcemy też, żeby się więcej działo przed wejściem na stadion, przed głównym wejściem, w tak zwanej alejce. Zobaczymy.
Chce pan jakoś, że, że tutaj odnośnie tego, żeby się działo więcej na stadionie, działać z kibicami, z tą grupą z tego stowarzyszenia?
Tak jest. Działamy, już działamy. Odbyłem już spotkania z chłopakami, a myślę, że obie strony są bardzo zadowolone.
Oni mogą liczyć na jakieś wasze wsparcie finansowe, bo jeśli, no bo jeśli pan zapowiada, że ma być show, że ma się dziać na tym stadionie, no to niestety pewnie też, też kosztuje.
No, pierwsze, co chcemy zrobić, to chcemy zrobić bardzo atrakcyjne ceny biletów dla, dla naszych kibiców, tych najbardziej zagorzałych. A dwa, oczywiście w miarę możliwości będziemy współpracować, będziemy pomagać sobie nawzajem.
I jeszcze tutaj projekt dla firm. Co się kryje pod tym? Bo chcę, rozumiem, że chcecie firmy angażować do tego, żeby, żeby wspierały klub, tak?
Chcemy oczywiście jak najwięcej firm przyciągnąć do klubu, nie tylko z Leszna, ale z całego tutaj, załóżmy, regionu naszego, nie wiem, do pięćdziesięciu kilometrów wokół Leszna, bo, bo tak wiemy, że tak kibice przyjeżdżają na, na nasze mecze. Zależy nam na takiej współpracy, na podjęciu współpracy i ma to, ma to charakter w ten sposób, że jest wiele firm, na które, które nie stać na jakieś tam większe, większe sponsoringi czy, czy wykupowanie reklam. Zamierzamy zrobić taki projekt, który będzie naprawdę za bardzo małe pieniążki, będzie można umieścić swoje logo na przykład w programie zawodów.
No właśnie, bo ja pamiętam, zawsze pan prezes Dworakowski mówił, że nawet może więcej tych firm, ale nawet chociaż niech by dały tą przysłowiową, przysłowiową złotówkę, tak? Mniej więcej.
Tak jest, dlatego też próbujemy to zrobić teraz.
Mhm. Damian Baliński w tej, w tej, w tym poprzednim sezonie no nie zachwycał formą. Pan, wymieniając swoje cele na ten, związane ze swoją funkcją, mówił, że chce pan przywrócić jego dawną formę. Jak to zrobić?
Osobiście wierzę w talent Damiana dalej i myślę, że to jest zawodnik mogący jeździć na bardzo wysokim poziomie i mogący skutecznie wa- walczyć z, z najlepszymi.
Ale będzie, będziecie jakoś to robili tak, żeby Damian miał, nie wiem, jakiegoś osobną osobę, która się nim zajmie i będzie się skupiała tylko na nim, czy, czy jak to ma wyglądać?
Myślę, że osoba Pawła Jądera może wprowadzić w karierze Damiana Balińskiego pewne zmiany, tak go poprowadzić, pomagając mu w, w różny sposób, czy to od strony sportowej, czy od strony ewentualnie sprzętowej, żeby Damian mógł osiągać zdecydowanie lepsze, lepsze wyniki.
To pan był pomysłodawcą tego właśnie, żeby, żeby do Romana Jankowskiego dołączył Paweł Jąder?
Tak jest.
Mhm, dlaczego? Bo rozumiem, że tutaj te osoby i Roman Jankowski, i Paweł Jąder będą mieli określone, określone funkcje i zadania, tak?
Tak jest. Podział już został dokonany pomiędzy tymi dwoma panami. Panowie wiedzą, co mają robić.
To jak to będzie wyglądało? Właśnie kto, kto co?
No, Roman Jankowski będzie pracował z nami od piątku, od poniedziałku, od poniedziałku, przepraszam, do niedzieli, czyli cały czas. Na wszystkie, będzie jeździł na wszystkie zawody, również młodzieżowe. Natomiast Paweł, Paweł Jąder będzie odpowiedzialny za pierwszy skład wspólnie z Romanem Jankowskim. Czyli od piątku do niedzieli wszystko to, co się dzieje, trening, czy to w piątek, czy w sobotę, przygotowanie toru, panowie będą robić wspólnie.
A co zdecydowało właśnie o tym, że, że Paweł Jąder, jego doświad-, pan mówi doświadczenie, też współpraca z, z, z utytułowanymi zawodnikami, jakby chociaż...
Wie pani co, no, ja bym chciał wyszukiwać osoby, które są z naszego rejonu, niekoniecznie płacić duże pieniądze trenerom z zewnątrz, spoza Leszna. Nie, nie uważam, że, że, że trzeba tak robić. Tak? Uważam, że mamy dużo, dużo, bardzo dużo osób w Lesznie związanych z tym sportem, które mają bardzo, bardzo dużo wiedzy na ten temat. Tak?
To trochę jeszcze właśnie o tych, bo tu już wspomnieliśmy o przygotowaniach. Jak te przygotowania będą wyglądały, bo już rozpoczęliście.
Rozpoczęliśmy od poniedziałku. Na razie jest to sala. Później będzie pewnie zapewne motocross. Planujemy takie pewne novum. Nie chcemy jeździć, nie jechać w tym okresie przygotowania na narty. W zamian za to planujemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie, ze względu na pogodę. Planujemy wyjazd na pięć dni do, myślę, że to będą Włochy, w celu takiego przeprowadzenia obozu, obozu szkoleniowego już na motocyklach, tak?
To rzeczywiście coś, coś zupełnie nowego. E, jeszcze chciałam zapytać o współpracę z miastem, jak pan sobie wyobraża, bo, bo tutaj zawsze wsparcie, no to finansowe przede wszystkim było ze strony miasta.
No, liczymy na tą współpracę jak najbardziej, bo bez miasta się tego nie da prowadzić.
Mhm. A czy, czy, czy też...
Będziemy zachęcać jak najbardziej miasto do tego, żeby z nami pozostało, przynajmniej w takim zakresie, jakim teraz jest.
Mhm. Jeszcze chciałam zapytać o, o, o duże imprezy w Lesznie, bo mieliśmy no, kilka lat temu Grand Prix, drużynowy Puchar Świata. Pan jest, rozumiem, pewnie zwolennikiem tych, tych imprez, a czy sprowadzenia ich z powrotem do, do Leszna?
Na pewno jestem zwolennikiem i w miarę możliwości, jeżeli, to już powiedziałem, panowie z B S I e, troszkę swoje wymagania finansowe zredukują, to na pewno będziemy o tym rozmawiać.
Ja rozumiem, że dziś są za duże na Unię Leszno.
Dziś myślę, że Leszna nie stać na takie imprezy.
Mhm. Jeszcze chciałam też zapytać, bo pan Józef Dworakowski, pana poprzednik, zawsze, zawsze narzekał też na to, co, co dzieje się w Speedway Ekstralidze. Jakie jest pana spojrzenie na to, na ten czasami pewnie bałagan?
Mm. No niestety tak jest, że jest, jest troszkę bałagan, nowe przepisy co chwilę wprowadzane. Ostatnio mieliśmy przykład z przepisem e, wprowadzenia komisarza toru, co niestety było dla nas e, Bardzo ujemnym skutkiem się zakończyło. Płaciliśmy dotkliwe kary w tym roku. Dodatkowo panowie komisarze przygotowali tor na swój sposób. I niestety przegraliśmy kilka meczy ważnych w Lesznie. To nie, mia- nie powinno mieć miejsca.
Między innymi ten, ten pamiętny z Rzeszowem, tak? I z Nickim Pedersenem.
Tak jest. Ale ja rozmawiałem z Nickim Pedersenem i Nicki Pedersen mi powiedział, że tor był bardzo dobry. I dodatkowo jeszcze powiedział, że czy ten tor byłby taki, czy inny, on w tym dniu przyjechał do Leszna po to, żeby tylko podpisać dokumenty. Nie był zdolny do jazdy.
Pana zdaniem kibice pokochają Nickiego Pedersena?
Jestem przekonany.
No to...
Szczególnie kiedy będzie jeździł w parze z Damianem Balińskim.
No właśnie, a z kim, z kim właśnie, z kim będzie jeździł właśnie Nicki Pedersen?
I będą, i będą, i będą wygrywać pięć jeden. No, tak w moich marzeniach to jest Damian Baliński, a co z tego wyjdzie, to, to są panowie trener i menedżer. Zobaczymy, jak oni to będą układać. Zobaczymy też, jaka będzie forma poszczególnych zawodników na początku sezonu.
To byłaby taka wystrzałowa dość para, można powiedzieć.
No, myślę, że nie do przejścia.
No ale skoro ma być show na, na trybunach, to, to, show też, to show też może i na torze, tak?
To tak musi być. Tak jest.
To panie prezesie, ja panu życzę wszystkiego dobrego w takim razie, żeby, żeby wszystko się układało po, po pana myśli.
Dziękuję bardzo i zapraszam wszystkich na stadion.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.